Panie tata, ale my do garażu idziemy starsi.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Witam, witam.
Cześć.
Cześć.
Dobry.
Cześć.
Hej, co takie zdenerwowane stoicie?
Imieniny czy urodziny?
Tak?
Nie? To my zdenerwowani.
Cześć. Urodziny zaraz, tak? Szymon, to przyjechaliśmy do ciebie z prezentem takim już urodzinowym, bo zaraz będziesz miał urodzinki.
No dobra,
I chcemy ci tu wręczyć jako cała drużyna Falubazu. Bo widzimy, że jesteś kibicem naszym wiernym.
Chłopaki, weź się tam, bo tutaj...
A ile ty masz, ile ty masz lat?
Chodźcie do środka.
5. O, ty duży chłopak jesteś.
Czyli na mecze już chodzisz, dopingujesz, co?
Kawał chłopak.
Tak?
Wszyscy usiedli.
Trzymaj od nas prezencik. Tu masz jakieś czapeczki, jakieś naklejki. Wszystkie gadżety Falubazu.
O. Widzimy się na stadionie żużlowym w tym roku? Przyjdziesz na to? Z mamusią?
Tak.
No to super.
Będziesz dopingował?
Szymuś, a który to jest Jarek Hampel? Który to jest Jarek Hampel?
Ten z pentelem.
A może być trochę
Znaczy rozpoznałby, jakby czapkę ściągnął, bo łysy jest.
zdezorientowany.
To jest Jarek Hampel. To jest Jarek Hampel.
O!
O, cześć.
Kasku nie ma, nie poznajesz. W Red Bullu wyjechał, to byś go poznał.
Cześć Jarek, nie? A powiedz, ile kilometrów na godzinę jadą żużlowcy? Ile jeździ?
100 na godzinę jeździ.
Tak.
A, 100 na godzinę na prostej.
No i fajnie.
My wolniej, bo się boimy, na pół gazu jeździmy.